Cześć widzowie. A jak dobrze wiecie, dzisiaj zaczął się listopad, czyli No Nut November w tym roku. No, trzy lata temu była prowadzona bardzo fajna seria, nie wiem, czy pamiętacie. Czy challenge, no nie poszedł najlepiej, ale seria, seria poszły, poszła bardzo dobrze, dzięki wam właśnie. I tak, no nie, w sumie nie zastanawiałem się, czy prowadzić, bo w ogóle o tym zapomniałem. Dzisiaj rano tak sobie wstaję, sobie już, a tu jednak nie, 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 nie. Chcecie zobaczyć moją knagę? Nie, no dobra, no i, ale sobie przypomniałem, że nie, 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 nie. Jest listopad. Jeszcze wczoraj pisało paru widzów w komentarzach, ale ja tego nie czytałem, bo nie wchodziłem na YouTube'a wczoraj. Cały dzień pykałem trasy w E T S a, dwójeczkę, bo sobie kupiłem ostatnio na promocji, będę ostatnio w E T S a to grałem w jedynkę, jak miałem mało lat, no. Ale wracając do sedna. Postanowiłem, że no nie wiem, czy w tym roku poprowadzę serię, ale pierwszy odcinek dodam. Pokażę wam um, obóz treningowy mój, jak sobie poradzić z wszystkimi takimi rzeczami, które nie sprzyjają challenge'owi. I w sumie to no zapraszam was do oglądania, bo to jeżeli będzie, to będzie bardzo fajna seria. Ładna chmurka. Dobra widzowie, jesteśmy teraz, a widać mnie?
Widać.
No, jesteśmy teraz na polu treningowym. Będę pokażę wam, jak trenuję. Na obozie jestem. Przygotowuję się. Wczoraj się powinienem przygotowywać, ale pierwszego dnia też nie jest najgorzej się przygotować, bo pierwszy dzień jest łatwy. Wiecie, jak, jak już przegraliście, no to jesteście cwelami. Jesteście jebani. Ale jak walczycie, no to przecież dzisiaj jeszcze jest łatwo. Dzisiaj to, wiecie, taka rozgrzewka. No, ale ja się rozgrzeję jeszcze bardziej, więc ten. No, pokazuję wam teraz za sekundę. No. Ło, patrzcie, to była ten. Ale czekaj, bo muszę mu... Ło, nie no, prosto, je, prosto we mnie walisz. Ło. Patrzcie, to była pokusa, chęć zwalenia konia. O, to ledwo się coś się udało. Dobra, czekaj. No, to teraz pokażę wam, jak unikać pokus. O, patrzcie, tutaj była chęć zwalenia konia. Ło, tutaj jakaś laska z Instagrama. Ło, tutaj kolega proponuje wspólne walenie konia. Nie, jeszcze, jeszcze. O, a tutaj, no tutaj wasza matka napisała, że stary w delegacji. Na dzisiaj to tyle, widzowie. Czekajcie, to jest kamera. No, musimy być silni. Nie tylko fizycznie, psychicznie też.
Zapraszam do kolejnego odcinka, o ile będzie. Subskrybujcie.